Zaczął tak troszkę zadziornie, starał się skończyć miło, ale nie do końca mu się to udało. Myślę, że ta atmosfera, która panowała wczoraj także podczas posiedzenia Komisji Polityki Społecznej przy omawianiu kwestii dotyczącej pomocy osobom opiekującym się dziećmi niepełnosprawnymi, a także ta dzisiaj powinna być nieco spokojniejsza. Nie mogę zgodzić się z opiniami, które padały, że nic w tym obszarze nie robi się w ostatnich latach. Dokładnie mówił o tym pan minister Władysław Kosiniak-Kamysz, który przypomniał takie daty jak rok 2004, kiedy to ustawą zostało wprowadzone świadczenie rodzinne dla rodziców, wyłącznie dla rodziców, którzy opiekowały się dziećmi. Później rozszerzenie w roku 2009 o opiekunów osób dorosłych, później zniesienie kryterium dochodowego, jakie to też wywołało skutki w liczbie przyznawanych świadczeń, a także konsekwencje finansowe. I oto mamy dzisiaj sytuację, w której po wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dnia 5 grudnia 2013 roku jesteśmy zobowiązani przywrócić stan zgodny z konstytucją. Ale nie tylko to, myślę, legło u podstaw dyskusji nad tym problemem, a także zaplanowana, konsekwentna polityka rządu dążąca do tego, aby osoby potrzebujące wsparcia takie wsparcie otrzymywało. I to padało także w dyskusji, nie tylko poprzez przekazywanie środków bezpośrednio osobom uprawnionym do świadczeń, poprzez poszerzanie katalogu osób uprawnionych do świadczeń, poprzez znoszenie kryterium dochodowego, ale także, co podkreślali sami opiekunowie, stowarzyszenia, fundacje, organizacje pracujące na rzecz osób z niepełnosprawnościami, także poprzez wsparcie rządu do różnych form pomocy osobom z niepełnosprawnościami. I to wyraźnie wybrzmiało wczoraj w dyskusji. Oczywiście do mediów przedostaje się jednoznaczny przekaz o małej wrażliwości nas wszystkich, nie tylko rządzących, ale nas wszystkich, małej wrażliwości na potrzeby osób niepełnosprawnych, także tych będących w bardzo trudnej sytuacji. Wracając do meritum, do projektu, które dzisiaj tutaj omawiamy, projektu rządowego, a także dwóch projektów poselskich, warto podkreślić, że zasiłki dla opiekunów przysługiwać będą w wysokości 520 zł miesięcznie za okresy po dniu 30 czerwca 2013 roku, jeśli opiekun spełnia w tym czasie warunki do otrzymania świadczenia pielęgnacyjnego określone w ustawie o świadczeniach rodzinnych w brzmieniu z 31 grudnia 2012 roku. Zasiłki będą wypłacane z wyrównaniem i z odsetkami za okres przed dniem wejścia w życie projektowanej ustawy. Wyrównane zostaną również składki na ubezpieczenie społeczne.
Zasiłek nie będzie przysługiwał jedynie za okresy, w których opiekunowie otrzymywali specjalny zasiłek opiekuńczy lub świadczenie pielęgnacyjne, lub gdy na osobę wymagającą opieki lub inną osobę w rodzinie przyznano prawo do specjalnego zasiłku lub świadczenia innej osobie. Jeśli świadczenie było wypłacane do 30 czerwca 2013 roku, organ, który wypłacał świadczenia, poinformuje osoby, którym to prawo wygasło, o możliwości złożenia wniosku o przyznanie zasiłku oraz o warunkach jego uzyskania. I ma na to 14 dni od wejścia w życie ustawy. Co jeszcze ważnego, zasiłki będą wypłacane na wniosek. Na złożenie wniosku opiekunowie będą mieli 4 miesiące od wejścia w życie ustawy. Podczas ustalania prawa do zasiłku ośrodek pomocy społecznej będzie przeprowadzał wywiad środowiskowy, który będzie następnie aktualizowany co 6 miesięcy. Za osoby pobierające zasiłek będą dodatkowo opłacane składki na ubezpieczenie emerytalne i rentowe. Takie osoby będą również podlegały ubezpieczeniu zdrowotnemu. To główne przesłanki proponowanej zmiany mającej na celu wykonanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Oczywiście naszą dyskusję w komisji, bo taka będzie moja konkluzja dotycząca stanowiska Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, będziemy kontynuowali i poszerzymy o szereg innych nowych wniosków. Ja chciałbym teraz także zasygnalizować w tym momencie, że będziemy składali poprawki. 4 poprawki dotyczące doprecyzowania. Przypomnę również, że w podkomisji, w Komisji Polityki Społecznej jest skierowany projekt o numerze 1443, który dotyczy uregulowania kwestii wypłaty świadczeń, o których mówimy, dla rolników, bowiem pojawiła się uchwała Naczelnego Sądu Administracyjnego z grudnia 2012 roku, w której to sąd administracyjny zakwestionował prawo otrzymywania świadczeń pielęgnacyjnych poprzez osoby, które prowadzą gospodarstwo rolne. Od początku obowiązywania tych przepisów te świadczenia były wypłacane, a nawet po tej uchwale NSA takie świadczenia przez niektóre ośrodki pomocy społecznej, przez niektóre gminy były wypłacane rodzicom sprawującym opiekę nad dziećmi niepełnosprawnymi, a prowadzącymi gospodarstwo rolne. Zatem ta kwestia tutaj padała i wczoraj na komisji, dzisiaj także była podnoszona przez kilku moich przedmówców. Chcemy ją skonsumować, te zapisy, które były w przedłożonym w druku 1443, w tych poprawkach teraz podczas prac nad tą ustawą, tak aby zwiększając, podnosząc poziom świadczeń, a w tym przypadku tej ustawy wykonując orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, nie powodować dalszego funkcjonowania niesprawiedliwości wobec i różnego traktowania osób, które są ubezpieczone w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. To będzie zawarte w jednej z poprawek, które przygotowujemy, które są przygotowane i będą zgłoszone. Także chciałbym zgłosić poprawkę w imieniu klubu PSL dotyczącą zwrotu świadczeń dla rolników, tak aby również oni byli uprawnieni do tych świadczeń. Zmiany będą polegały na wprowadzeniu rozwiązania, z którym prawo do zasiłku dla opiekuna przysługiwać będzie rolnikom, małżonkom rolników lub domownikom sprawujących opiekę nad osobą niepełnosprawną w sytuacji, gdy zaprzestaną oni odpowiednio prowadzenia gospodarstwa rolnego lub wykonywania pracy w gospodarstwie rolnym. Fakty te potwierdzane będą odpowiednimi oświadczeniami składanymi przez te osoby pod rygorem odpowiedzialności karnej, a zmiana ta w sposób jednoznaczny reguluje i doprecyzuje kwestię prawa rolników do zasiłku dla opiekuna, o którym dzisiaj właśnie mówimy. Kolejna poprawka, te uwagi ze strony państwa posłów także pojawiały się i pojawiały się one w dyskusji publicznej na ten temat, dotyczy kwestii rezygnacji z zatrudnienia i niepodejmowania zatrudnienia. Więc przygotowaliśmy poprawkę, która idzie naprzeciw orzecznictwu sądów, jakie pojawiło się, które to sądy uznają, że za rezygnację z zatrudnienia rozumie się również niepodejmowanie nowych form zatrudnienia. I to oczywiście będzie miało skutki finansowe, szacuje się ponad 100 milionów złotych, ale będzie rozwiązaniem sprawiedliwym i oczekiwanym przez społeczeństwo. I chciałbym również jeszcze przedstawić jedną poprawkę dotyczącą, można powiedzieć, wszystkich osób. W proponowanej przez nas zmianie chcemy doprecyzować przepisy dotyczące specjalnego zasiłku opiekuńczego poprzez wskazanie w artykule 16a w ustępie 1 ustawy, że specjalny zasiłek opiekuńczy przysługuje osobom, na których ciąży obowiązek alimentacyjny, a także małżonkom. I to jest to doprecyzowanie polegające na jasnym, precyzyjnym określeniu, że małżonkowie także uprawnieni będą do specjalnego zasiłku opiekuńczego. Oczywiście ta zmiana także jest spowodowana rozbieżnościami interpretacyjnymi, chociaż kwestia ta jest uregulowana w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. Zatem przekazując poprawki, panie marszałku.
No przy czym to jest pierwsze czytanie, panie pośle, tak?
Tak, ja oczywiście wiem, że to jest pierwsze czytanie, będziemy debatować nad tym kontynuację w komisji.
Oświadczam, iż Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie rekomendował dalsze prace nad omawianym projektem ustawy i przyjęcie rozwiązań, które będą realizacją orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, a także oczekiwań społecznych, jakie w tej kwestii pojawiły się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.